Cześć! Witajcie w dzisiejszym odcinku! Dziś jest Sylwester i razem z moimi siostrami robimy wielką imprezę. Patrzcie, ile przekąsek przygotowali nasi rodzice. Będzie super zabawa, więc oglądajcie do końca. Dzieci, my już wychodzimy na bal. Wy bądźcie grzeczni, nie otwierajcie nikomu drzwi i nie wpuszczajcie obcych ludzi. Dobrze, mamo. Miłej zabawy. Dobrze, dzieci są na górze, a my możemy już wychodzić na nasz bal. Ale super! Już nie możemy się doczekać. To nasz pierwszy od dawna Sylwester w Polsce. Na pewno wam się spodoba. Dobra, droga wolna. Dzwońcie po koleżanki, bo rodzice już poszli. Okej, za chwilę zadzwonię po Jessie. Cześć, Jessie! O, cześć, Bella! Już mogę przychodzić? Jasne, po to do ciebie dzwonię. Przekaż też Ariel, Jeanette i Dorze, żeby też wpadły. No pewnie, przekażę. Będę za 10 minut. O, to pewnie dziewczyny już są. Pójdę im otworzyć. Cześć dziewczyny, cieszę się, że jesteście. Zapraszam was do środka. Ale pyszne jedzonko! Nie ma to jak miły sylwestrowy spacerek z przyjaciółkami. Hej, właśnie, dziewczyny, widzicie tę dyskotekę w domu Belli? I to bez nas. No, musimy tam wpaść. To jak tam wejdziemy, Lila? Ktoś tu zapomniał zamknąć okno. Dawaj, ptap, jeszcze trochę, wskakuj tam. Okej, jestem w środku. Jeszcze trochę i będę w środku. Dziewczyny, otwórzcie drzwi po prostu. Nie będę włazić przez to okno. Okej, chodźmy. Nie ma czasu do stracenia. O, patrzcie! Tu Bella ma kibel. Czyż to nie przepiękny widok? Dobra, dziewczyny, włazimy na dach.
Okej, odłączam im zasilanie. A! Kto zgasił światło? He, ale się boją. Zaraz zasikają majteczki. Kto zgasił światło? Nie ja. Ja też nie. To kto? Uuu. Ej, dziewczyny, pamiętacie tamte piżama party? Może to też nie jest prawdziwe? Ej, racja, Jeanette myśli całkiem logicznie. Nie dajmy się drugi raz tak wystraszyć. Ej, a kto nas ostatnio straszył? Ptaplila i Bina oraz chłopcy później przyszli. Ptaplila, Bina, wyłaźcie. Uuu. Przepraszam, Lila, nie wytrzymałam ze śmiechu. Na pewno zasikali portki. Ach, oni już wiedzą chyba, że to my. Ale to nie staje na przeszkodzie, aby wymusić dołączenie do imprezy. Bina, zapal światło. Już się robi. Ła, wbijam na imprezę! Ja też! Jupi! Dziewczyny, to znowu wy! Dlaczego musicie nam wszystko psuć? Jak włamałyście się do mojego domu? Mam zadzwonić po policję? Bella, Luz, to ty nas nie zaprosiłaś. Mam powiedzieć twoim rodzicom, że zapraszasz gości, a ci nie pozwolili. Och, no dobra, błagam, nie mów. Dobra, ale ja, Bina i Ptap możemy zostać, okej? No okej. Przepraszam, dziewczyny, pożałuję tej decyzji. Wolę już zostać tu na górze. Boję się, co oni mogą odwalić. Rozwalamy tę budę, dziewczyny! Jupi! Wow! Dalej, dziewczyny! Ptap, ptap! A, co ty robisz? Chcesz mnie przygnieść? Już pomagam, Lila. Dawajcie głośniej muzę, bo królowie imprezy rządzą! Dziewczyny, ewakuacja z tego pokoju! Okej, żałuję, że pozwoliłam im zostać. Czy wszyscy są? Nie, nie wiem, policzmy. Jeanette tam została. O nie, współczuję. Pójdziemy ją odzyskać. Pokłońcie się mi. Albo wznieście aplauz i toast na mą cześć. Hurra! Toast dla Lili.
Na pewno przyjdą odzyskać Jeanette, więc przygotujemy się na to i zastawimy pułapki. <laughs> Co się dzieje w tym domu? Takie krzyki, że spać nie mogę. O nie, ktoś dzwoni do drzwi. Czyżby to rodzice? Idź otworzyć, Bella, my tu poczekamy. O nie, dorośli wkraczają do akcji. Zwijamy się chyba, dziewczyny. Tak, to już wszystko Belli problem, że wściekła sąsiadka stoi pod jej domem. Zwalmy na nią cały ten bałagan. Albo dziewczyny, mam lepszy pomysł. Zadzwonimy po rodziców. Ale rozpoznają twój głos. Mój specjalny symulator 3000 zmieni mój głos na dorosły. Dawaj, Lila, dzwoń. Dzień dobry. Czy rozmawiam z mamą Belli? Tak, przy telefonie jest Emma Santos. Czy coś się stało? Z kim mam przyjemność rozmawiać? Z panią komisariat z policji w Białymstoku. Ojej, a czy Bella coś zrobiła? Kochanie, co się stało? Z kim ty rozmawiasz? Chwileczkę, kochanie. Bella zorganizowała swoją niecną imprezkę w domu i zrobiła dużo bałaganu i zakłóca ciszę nocną. I co mam zrobić, panie policjant? Niech pani natychmiast przyjedzie uspokoić swoją córkę, bo muszę wracać na inne wyzwania. Och, co ta Bella zrobiła? Musimy zrezygnować z imprezy. Dobra, dziewczyny, za chwilę Bella zostanie ukarana. Zwijamy. Zapewniam panią, że nic się tu nie dzieje. Do widzenia. Do widzenia, Bello. Już jestem. Coś ucichło w pokoju Ptaplili i Byny. Chodźmy to sprawdzić. Ja pójdę sama, to zbyt niebezpieczne. Jeanette, gdzie Ptaplila i Bina? Zakleiły ci buzię, już możesz mówić. Oni zadzwonili do twoich rodziców, zakablowały, a twoi rodzice tu za chwilę będą. O nie, szybko, musimy tu posprzątać. Okej, wszystko posprzątałyśmy. Ciekawe, co tym razem. Pani policjant mówiła bardzo poważnie. Co tu się dzieje? No bo to taka mała imprezka. Nikogo nie zapraszać. Dziewczyny, wychodzicie z tego domu. Koniec imprezy. Dobrze, pa Bella. Pa dziewczyny, fajnie było. No, dobranoc dziewczyny. Dobranoc Bella. Dobranoc Sky. Dziękujemy, że byliście dzisiaj z nami. Subujcie, żeby nasz kanał rozwinął się w nowym roku jeszcze lepiej. Do zobaczenia. Cześć! Wesołego nowego roku!